Tup, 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 tup. V jak violin. Tup, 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 tup. Z jak zebra. A teraz jaka to jest literka? W jak whale. Tup, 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 tup. X jak xylophone. Ale te literki szybko wskakują tutaj, wiesz, James? Q jak queen. I jaka teraz literka idzie? O jak onion. I teraz L. To jest, czy to jest literka L? Nie, to jest literka T jak tree. A teraz jaka literka idzie? H, tak? H. I H gdzie wskakuje tutaj, jak? Co tam było pod H? Co tam było, James? A, house. A teraz, teraz wskakuje jaka literka? U jak umbrella. S jak sun. Dalej. D jak duck. A teraz jaka literka wskakuje? P, P jak Peppa Pig. Tak? N jak needle. I teraz jaka literka jeszcze jest? K jak kite. No, tutaj trzeba umieć włożyć tą literkę. Super, udało się. Udało się, udało się. A może do góry trzeba ją włożyć, tak? W tą stronę. O, zobacz, w tą stronę chyba, tak? No. Super, udało się. No, już kręcimy, kręcimy. Jest, ekstra. A teraz jaka będzie literka? Jaka literka idzie do abecadła? R jak rabbit. I teraz tup, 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 tup. Gdzie ta, co ta za literka? Gdzie ona idzie? Tup, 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 tup. I idzie tutaj do Jeep. Tak, J. I teraz idzie, idzie, idzie. Jaka literka? Co to za literka? I jak X. I teraz następna literka idzie do abecadła i wpadła do literki I. Ice cream. Następna literka to jest F jak fish. I tu mamy literki. Jaka teraz literka idzie? Do abecadła L jak lemon. L jak lemon.
Tak? L jak lemon. Jakie zostały jeszcze literki? Zostały nam C, M. O, idzie tutaj literka M do słowa moon. A to jest C, G, C, car, car. I jeszcze jaka literka idzie? G.
Tu są
No, mamy. I jeszcze jakie zostały literki? Została literka A. Jest literka A, gdzie ona uciekła? Tutaj jest literka A, jeszcze czerwona, taka ładna. I B jak bird. A, A jak apple, tak? No i będziemy złożyć literkę A. I M jak moon, tak? Tu jest jeszcze literka M jak moon. M jak moon. Super! Ile jest literek, James?
twenty-five.
dwadzieścia pięć, super. A jedna nam zaginęła niestety. Y zaginęła nam i to jest słowo jojo.